Moim zadaniem jest okrążyć całą mapę w G T A pięć w godzinę, ale każdy mój krok w prawdziwym życiu to jeden krok w grze. Jeśli się zatrzymuję, to moja postać też się zatrzymuje. By wygrać całe wyzwanie, będę musiał wykonać kilka zadań. Zmienić jakoś swój imidż, kupić coś w sklepie, cztery razy się nawodnić, zarobić jeszcze jakieś pieniądze, a przeszkadzać będzie mi czwórka moich przyjaciół, którzy w tym momencie znajdują się gdzieś losowo na mapie. Będą oni mogli mi przeszkadzać lub pomagać w tym wyzwaniu. Czas, start! Zaczynamy godzinkę, no i słuchajcie, ja mam godzinę, żeby po prostu przejść tą całą mapę. Ja się mutuję i was zostawiam, a wy możecie knuć, jak mi pomóc.
Życzymy powodzenia!
Dzięki bardzo, dzięki bardzo.
Ej, dobra, ja mam pomysł, ja mam pomysł, słuchajcie, robimy tak, że szukamy go, musimy go znaleźć, rozdzielamy się na trzy części, czyli tak, ja biorę lewą autostradę, Żanetka bierze centrum miasta, pra- Barty bierze prawą autostradę i szukamy go.
No dawaj. Dobra.
I wtedy, gdy go znajdziemy, mówimy mu tak, pomogę ci, ale tak naprawdę mu nie pomożemy, bo będziemy go cały czas cofać do tyłu, rozumiecie?
Dobre, dobre. Ja myślę, że też możemy mu jakieś wyzwania tutaj zafundować.
Znaczy do tyłu.
Coś samochodem, jakieś drifty, stunty i tak dalej. Jeśli zrobi, no to możemy, wiesz, złagodzić tutaj.
Dobra widzowie, powiem wam tak, na razie będę chyba rozkręcał tempo, póki mam siłę. Jest ustalone, że jeśli będę powyżej dwa i pół, dobra, to moja postać zaczyna biegać. Najgorsze jest to, że mam wgraną kondycję w grze, więc prawdopodobnie będę sugerował się kondycją w grze trochę i będę sobie na przykład zwalniał. Jeśli moja postać będzie nie wyrabiać, to ja też będę nie wyrabiać.
Ja tutaj troszkę z opóźnieniem wyruszyłem, bo samochód mi się nie chciał włączyć, ale już właśnie teraz wyruszam. Czyli ja zajmuję po prostu prawą flankę mapy, tak? Dobrze rozumiem.
Prawą flankę, ja na lewą flankę.
Nie wiem, czy jest sens siedzieć w centrum. O!
Masz go?
Ej, ja zginęłam, no nie? Myślę, że on nie będzie le- lecieć po centrum.
Szczerze.
Ja myślę, że właśnie on będzie sobie lecieć po prostu krzyżami, nie?
Trzy osoby znaleźć jedną osobę na naprawdę dużej mapie, to jest, to jest wyzwanie, to jest ogromne wyzwanie. Czy poradzimy sobie z tym wyzwaniem, widzowie? Napiszcie koniecznie w komentarzu, czy damy radę w trójeczkę, czy może na przykład na następny odcinek trzeba zawołać więcej osób do tego szukania.
No i widzowie, pamiętajcie oczywiście o zostawieniu łapy w górę, subskrybujcie kanał koniecznie z dzwonkiem dla większej ilości takich odcinków. Zdaję sobie sprawę, że Kaluch robił serię z przechodzenia całej mapy, ale nie widziałem nigdzie w internecie, polskim, zagranicznym, w żadnym widzowie, żeby ktoś robił wyzwanie na bieżni i przechodził tą grę w ten sposób. Jeśli pod tym filmem będzie sześć tysięcy lajków, nagram wam kolejny odcinek z bieżni. Ostatnio w ogóle sobie postanowiłem, widzowie, że będę codziennie biegał, więc myślę, że takie nagrywanie z taką bieżnią może mnie dosyć fajnie wspierać, przynajmniej tak mi się wydaje. Przy okazji robię sobie ćwiczenia siłowe, wiecie, widzowie, klata jest pompowana, wszystko jest pompowane tak o. No ale właśnie, widzowie, bieganie to jednak jest bieganie. A tymczasem ciekawe, co w ogóle oni knują, nie?
Pytanie, czy on chciał zacząć od środka mapy gdzieś? Czy on chciał zacząć na przykład od prawej strony?
Z drugiej strony.
Czy na przykład od lewej? Zawsze jak robimy jakieś wyścigi czy coś, zawsze kierujemy się od prawej do lewej, żeby okrążyć.
Ej, ale nam kazał lecieć na dół, nie? Więc logika podpowiadałaby, mi, że jest na północy.
Okej, to jest, to jest dobra logika.
Mógł...
No, no nie ma innej opcji, bo byśmy go znaleźli w minutę, jeśli byś startował od domu.
On jest na samej górze, na sto procent. On zaczyna z Paleto Bay.
No powiem tak, widzowie, moja taktyka to kitrać się trochę po krzakach albo zachowywać się po prostu jak N P C w większych miejscach. Ze względu na to, że no ja trochę nie ufam. Tam są moi przyjaciele oraz moja dziewczyna. Możliwe, że będą chcieli dla mnie źle i tylko źle, a nie będą chcieli się ze mną dogadać. W tym momencie jesteśmy rozproszeni po całej mapie i tak na dobrą sprawę nikt nie zdaje sobie sprawy z tego, gdzie ja się znajduję. Wcześniej nie dostali ode mnie żadnej mojej lokalizacji i tak na dobrą sprawę nawet nie wiedzieli, że zaczynam w Paleto Bay. Dlatego myślę, widzowie, że będzie ciekawie, nie? Będzie mega ciekawie. Oni będą musieli się za mną nie dość, że rozglądać, żeby mnie po prostu znaleźć. Ja będę musiał się kryć. Też jak będą jakieś interakcje, no to może wyniknąć naprawdę bardzo dużo różnych sytuacji.
Panie i panowie!
Bo raczej masz go.
Nie mam go, ale biorę helikopter!
Co?
No lecę na górę!
Chyba że ty helikopterem zajmiesz środek, a Żaneta będzie samochodem lewą trzymała flankę.
To ja mogę lecieć na lewo i sobie plażą po prostu podskoczę.
Dobra, to tak zróbmy.
Dobra, jak se podkręcę na trójkę, widzowie, to co, będę... O kurde! No powiem, widzowie, tak, jest to dobre wyzwanie dla mnie, nie ukrywam, ale najgorsze w tym wszystkim jest to, że zaczęła boleć mnie stopa. O, właśnie ta, lewa. A dopiero minęły cztery minuty wyzwania. Ej, zobaczmy, jak daleko dotarliśmy w... Ej, dobra, w cztery minuty, widzowie, przeszliśmy tyle. Jest to realnie do zrobienia.
Ja tutaj sobie bardzo nisko patroluję teren. Kurde, no pytanie, czy on jeździ tym samochodem. Są czasami otwarte samochody różne.
A ja odkryłam właśnie V-Maxa w moim aucie, sto siedemdziesiąt, siema. O nie, dobra, sto siedemdziesiąt cztery, pięć, sześć, dobra.
O.
Ej,
Żanetka, ja właśnie jadę dwieście dwadzieścia na godzinę, znaczy lecę.
no to pozdro.
dwieście dwadzieścia.
Ja sprawdziłem sobie stację paliw.
Widzę go! A ty...
To mu, to ja, to ja, ty się uspokój.
Jezus, Jezus, Jezus.
Ej, jakim cudem my się nawzajem łatwiej znajdujemy niż Filipa? Jak to się dzieje? Coś, coś tu jest nie tak.
On w tym paleto siedzi na sto procent, albo nie wiem, no.
O! No to mega, dobrze, że tak na krzywy ryj nie upadłem tutaj przed biurkiem, nie? Bo by było niemiło. Ogólnie zasada jest taka, widzowie, że jeśli są takie leśne tereny, ja mogę chodzić oczywiście koło, bo jakby wskazane jest chodzenie po chodniku i tak dalej, tylko że w tym wypadku to jest właśnie chodnik, więc tak na dobrą sprawę jestem bardzo na otwartej przestrzeni, na otwartej ulicy i tak na dobrą sprawę bardzo łatwo mnie teraz znaleźć. Więc zasada jest taka, że nie mogę po prostu, nie wiem, teraz przewalić się przez tą ścieżkę górską, nie mogę wejść w te krzaki. Jedyne co to mogę maksymalnie parę metrów od właśnie drogi sobie chodzić. No, a że tutaj wygląda to jak wygląda, no to, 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 to właśnie, no to, to właśnie, tak to właśnie wygląda.
No ja tutaj już zasuwam na paleto, ja zrobię sobie okrążenie. No.
Ja tu też jadę, Bartek.
Ale z dwóch stron lecimy, nie? Także git, myślę, że chill.
Trzej łowcy, którzy mnie gonią, totalnie chyba nie mają pojęcia, gdzie ja jestem, nie? To dla mnie na duży plus. Tylko najgorsze jest to, że jeśli oni raz mnie znajdą, to później bardzo łatwo im będzie oszacować, gdzie ja tak naprawdę jestem. Dlatego mam nadzieję, że nie wiedzą, jak wyglądam i w sumie przy okazji mógłbym się przebrać do tego wyzwania. No nie ukrywam, widzowie, że powoli robi się kurde gęsto, nie? Dobra, widzowie, trzeba zrobić jedną rzecz, mianowicie...
Nawadniamy się raz.
Kurde, no nie ma go. No ej, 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 dobra, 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 ktoś tutaj stoi.
Dobra, ja się wzbijam w powietrze. Masz coś? Masz coś?
Ty, jak, no jak nic, to jest on. To jest on, to jest on, to jest on, mam go, mam go.
O nie, zostałem znaleziony. No, jojoj.
O,
Witamy, hello!
No. Witam, dzień dobry.
Witam serdecznie. Fajnie wyglądasz, fajnie cię widzieć. Ale ja idę do twojego pokoju, mój drogi.
Aha. Nie, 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 nie.
Pierwszym wyzwaniem od nas. Nie, nie ma ucieczki. Przykro mi, przykro mi. Już idę.
Dobra, czyli w prawdziwym życiu będzie. Fajnie.
Ogólnie mam dla ciebie fajne wyzwanie, ale będzie dosyć wymagające.
No.
Mianowicie, jeśli spędzisz trzydzieści sekund, albo dobra, minutę, bądźmy tutaj realistyczni, dobra?
No.
Jeśli na minucie zdołasz przebiec na V-Maxie, czyli maksymalnym speedzie na bieżni, podwożę cię, nie wiem, kilometr do przodu.
Ej, dobra, zajebiste, minutę na maksie?
Minuta na maksie, ja liczę czas, żeby tutaj nie było.
Ja tutaj mam timer, spokojnie, ja tutaj mam timer. Uwaga widzowie, w takim razie odpalamy maksymalne tempo. I uwaga, mamy maksymalne tempo. trzy, dwa, jeden. Dobra, jest maksymalne.
Ej, to już jest bieg, to już jest bieg!
Dobra, jest bieg, jest bieg, jest bieg.
Męczysz się w ogóle?
Nie żebym się męczył, ale jest mi kur... tak ciepło.
Biurko jak się trzęsie w ogóle.
No biurko skacze, nie?
Myślałam, że będzie szybsza ta prędkość, Filipku. Podniosę cię w takim razie do minuty trzydzieści.
No to kur...
Widzowie, zostawcie łapkę w górę i suba koniecznie.
Dobra, dwadzieścia sekund jeszcze, jest git. Aha, siema obstrańcu.
A ja co byś powiedział na to na przykład, gdybyśmy...
Żeby co? Aha, mega się dzieje tutaj, widzę. Dobra, zatrzymuję. Okej.
Siadaj do Bartiego i ile cię podwieziesz, to tyle będziesz miał.
A, a to nie miałaś ty mnie podwieźć?
Mogę cię podwieźć ja, może cię podwieźć Barti.
Dobra, Bartuś, chodź.
Jeden kilometr, tak?
Aha. No to co?
Jeden kilometr, tak?
No a mogę z postojem?
Z postojem?
No, ale gdzie ty mnie wieziesz? To w drugą stronę.
Nie.
Tak, ja wysiadam od ciebie.
To dawaj, wsiadaj.
Mega, Bartek, że jesteś taką kur...
Nie, <laughs> co ty gadasz?
Dobra, i ty musisz teraz iść w dół, tak jakby?
Tak, w dół muszę iść, dokładnie tak, Astek. Aha. Dobra, dzięki, że jesteś kur...
Ale przysięgam, teraz serio cię podwożę o jeden kilometr, zobacz na minimapie.
Dobra, no jeden kilometr, no jest, jest. O, równy jeden kilometr, dobra, dawaj. Ja bym chciał z małym przystankiem w jednym miejscu.
Dobrze.
Tymczasem widzowie, o, dobra, bluza ściągnięta. A czy tu coś kupię?
Nie, <laughs> ale chciałeś przy sklepie.
No nie, dobrze, to jedziemy dalej, jedziemy dalej.
Dobrze.
W takim razie myślę, że najbliższy postój, który możemy tobie zagwarantować, to stacja benzynowa, która zaraz będzie po lewej stronie.
No, tylko tutaj jeden kilometr się skończył, no.
Możemy coś przekminić, Filip.
Dobrze, na razie sobie pójdę, nie ma problemu. I sobie mogę iść, teraz tempo podkręcamy, żebym mógł biec. Możesz mnie nie blokować, dzięki. I sobie idziemy tutaj na luzie. Oczywiście.
O ty kurde.
<laughs>
Ty śmieciu! Ale masz teraz człowieku przekopę, nie? Ty sobie zdajesz sprawę, co się z tobą dzieje, ta.
Ta?
Wiem, co zrobi.
<laughs> Dobra widzowie, kontynuujemy naszą podróż w takim razie. Ja tutaj mam fajną rzecz po prawej stronie na górze. Co tam się kur... dzieje na tym moście? Ja pierdzielę! Co to jest? Oni dosłownie spawnują mi łodzie, żebym nie mógł przejść przez most. Aha! No myślę, że to... Aha! Okej, fajnie, fajnie się dzieje. My sobie widzowie idziemy tutaj oczywiście. Biegniemy sobie powolutku. Trochę się przeliczyłem, nie będę ukrywał widzowie. Myślałem, że nieco szybciej będziemy mieli sklep. Okazuje się, że jednak nie. Dobra, w międzyczasie grape juice widzowie, nawadniamy się po raz trzeci. Okej, to jest okej, to jest okej, to jest okej. No i zaraz jedno z zadań będziemy mieli wykonanych. Ja nie wiem, czy ja to przejdę w godzinę. Tak szczerze, widzowie. Powoli zaczynam wątpić w to, że w godzinę się nam uda. Nie no, ale widzowie, tak mi jest głupio za ten syf teraz tutaj, że to jest szok, nie? No cóż mogę powiedzieć, przygotowania do odcinków na główny kanał. A tutaj, widzowie, przypominam, że sto trzydzieści filmów w tym roku oraz, widzowie, że subskrybując ten kanał macie szansę dostać ode mnie dziesięć tysięcy złotych. Ze względu na to, że na milion subskrybentów na tym kanale jednemu z was osobiście wręczę dziesięć tysięcy złotych. Dlatego widzowie, subskrybujcie koniecznie z dzwonkiem, żeby mieć powiadomienia o takich cudownych produkcjach, które się dzieją. Oho, widzę ich. Widzę ich.
A zapraszamy, zapraszamy! Witam tutaj! Teleturniej jest jeden. Chce pan może dostać jeden kilometr gratis? Może pan próbować, zapraszam.
Nie no, ale halo, halo, halo!
Halo!
Aha, dobra, okej.
Tutaj na pobocze. I widzi pan tutaj piękne trzy samochody, prawda?
No. No, widzę, widzę, widzę. Tak się składa, że widzę. Dobra, to ja sobie staję.
Proszę sobie stanąć, chwilkę odpoczynku.
No i co? Widzę trzy samochody przede mną, no.
Proszę dopasować każdy z tych trzech samochodów do członków tutejszego odcinka.
No dobra, tutaj mamy B M W i osiem. Dopasowuję do Żanetki.
Jeden na trzy, korekt.
Audiczkę? No to kurde, no ty byś Audicy nie wziął, Aztek, tak szczerze. Nie oszukujmy się, że plujesz na Audicę, tak szczerze, w głębi serca i nie tylko. No tutaj B M W Astka wymarzona, kurde, niesamowita, piękna, niebieska. No myślę, że to jest Dream Car twój.
Zgadza się, kolego.
Zadanie zaliczone i teraz możesz sobie wybrać samochód, którym się przewieziesz i masz dodatkowy kilometr albo półtorej.
Dobra, to jest to auto. Dobra, lecimy. O, pięknie się jedzie z tobą.
O kurde, co jest?
Kurde, no panowie, to widzę, że wczuta potężna leci teraz. Czy ja mógłbym do sklepiku po drodze? Tutaj będzie taki zjazd na prawo za... O.
O kurde.
Oj, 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 oj.
Kierowca B M W, nie?
O Jezu, o Jezu, o Jezu.
Kierowca B M W. O, kierowca Audi. No i właśnie.
Oj, oj, oj.
Nie tak to miało wyglądać.
Oj.
Dobra widzowie, w takim razie wysiadamy sobie tutaj, cyk. No i dobra, idę sobie na spokojnie do sklepu. Tu jest sklep z ubraniami, z tego co mi się wydaje. Sunset Arcade. Ała. Dobra, tutaj mia- miałem zadanie, żeby zakupić coś w sklepie, więc tutaj kupuję kartę, złotą kartę. Nie wiem, po co mi ona jest, widzowie, no ale pewnie do zakręcenia może kołem albo coś. Open Clothing Store! Yo! Buy clothing minus sto dolarów. Ej, dobra, bierzemy, widzowie, glasses. No i normalnie, kurde, kolejne zadanie mamy zaliczone. Cyk.
Zapisujemy, proszę bardzo. Zmieniliśmy nasz look i normalnie w tym momencie se, widzowie, zmieniliśmy okulary i mamy już brak okularów. Dobra, no to słuchajcie, ja se tutaj tup tup robię ze sklepu.
Zanim wyjdziesz, ponieważ stary, no nie wyjdziesz tak łatwo.
No.
Tutaj mamy...
Ajajaj.
No, możesz próbować, no słuchaj, możesz próbować, ale zanim, zanim to chciałbym ci, stary, zadać kilka pytań. Jeżeli odpowiesz na nie poprawnie, to wypuszczę cię stąd, bo widzę, że tutaj próbujesz...
Mówisz? Nie, myślę, że stary.
Aha, no to ty...
Dobra, to ja sobie biegnę, moi drodzy. A nie, bo przecież miałem jeszcze kilometry.
Nie, to był równy jeden, nawet ponad.
No nie, no chłopie, co ty?
Dobra, no to, no to nie.
Czyli nie chcesz współpracować z nami tutaj?
Zrobione.
Chciałbym współpracować, ale nie z Astkiem, który mnie kopał na motorze, wiesz?
A wiesz, Aztek też ci może pomóc, mimo tego, że cię kopał, nie?
Mogę, nie?
No dobra, no to w takim razie jaka jest oferta?
<laughs> No słuchaj, odpowiesz na pięć pytań z quizu o wiedzy ogólnej i mogę cię podwieźć.
No dobra.
Dobrze, a w takim razie tak. Ile sekund ma minuta?
No sześćdziesiąt, stary, no a co?
Dobrze. Jaka jest najlepsza klasa pralki?
Pewnie jakaś S-klasa, nie? Albo A.
No to wybierz, no wybierz w końcu mądrze.
No to A.
Zgadza się, jest to klasa A. To jest najwyższa góra na świecie.
Mount Everest.
Kto stworzył Minecrafta?
Notch.
Dobrze. Jak ma na imię popularny rudy kot, który brał udział w wielu kreskówkach oraz filmach?
Garfield.
No, zgadza się. Poprawne odpowiedzi zostały tutaj przez ciebie odpowiedziane. Uzyskujesz podróż półtora kilometra.
Dobrze, dziękuję. O!
Zapraszam do busa.
Bartek, możesz nie pchać do tyłu, nie być śmieciem, dzięki, pozdrawiam.
Zapnij pasy może tak w razie czego, co?
Nie, no jasne, jasne, tylko wiesz co, ja tutaj czekam, aż kolega na przykład. O, fajnie, fajnie, fajnie się dzieje, widzę, no, niesamowicie jest.
Przestrzelił nam opony jakiś gagatek. Ej, nie poddajemy się!
Ej, Bartek, chodź porozmawiać przez szybę.
No, lecę, lecę.
Chodź, Bartek, musimy się dogadać.
No, co tam? Ej!
Dobra, wyjazd. No, no to niezła strzelanina. Tymczasem, widzowie, pół godziny naszego wyzwania dobrnęło już do końca.
Ty, to ja cię tu wysadzam.
No ale miałeś mnie podwieźć półtorej kilometra.
No, to już jest półtorej kilometra.
Nie jest.
Jest, jest, ja zaznaczyłem po prostu trochę więcej, wiesz?
A.
Dobra, to mogę z, do, do skrzyżowania cię mogę wyrzucić i radź se sam, dzieciak, nie? Dobra, Filipie, trzymaj się.
Do zobaczenia. O, dobra, korzystam, widzowie, z tutaj, z tego, że auto jeszcze jedzie. No i koniec. Ała. Moi drodzy, w takim razie przede mną jeszcze pół godziny chodzenia. Czy nam się uda? Nie mam pojęcia, tak szczerze. Pięknie, widzowie, możemy, słuchajcie, no jakby nagrywając taki odcinek, widzowie, możecie dostrzec w G T A nowe rzeczy, nie? Na przykład, kurde, tu są te domki, co były takie obrazki, że jak się ubieram, a jakiej muzyki słucham. O tutaj, proszę bardzo, jaki ładny dom. Ała.
Ten różowy ładny, co? Zobacz, jaka fajna fura pod nim stoi.
Fajne właśnie, ładna fura. No jest zajebiście, widzowie, naprawdę nie, niesamowicie to wygląda.
Jakiś, kurczę, dziwny sąsiad tu wyskoczył z tego.
No właśnie widzę.
Czekaj, ja ci pomogę, bo on jest jakiś dziwny tutaj.
Tymczasem my, widzowie, musimy sobie przejść aż tutaj w tym momencie.
Stary.
Aha, mam jedną gwiazdkę, goni mnie policja.
Myślisz, że dobrym pomysłem będzie zboczenie z kursu, stary?
No myślę, że nie, ale w sumie z drugiej strony nie doda mi to aż tyle.
No mógłbyś również dobrze poprosić na przykład ładnie na ładne oczka. Podwieźlibyśmy cię troszkę.
Wy to jesteście tak, albo mnie trolujecie, albo próbujecie mnie przejechać cały czas.
Oho, patrz kto przyjechał.
Zatrzymaj się!
No.
L S P D.
Oho, no to koniec. Up, przez maseczkę.
Tu policja!
A! Czy wy naprawdę musicie to robić?
Tu policja! Zatrzymaj się!
Ja bym sobie zaparkował w sumie samochód gdzieś tu na przykład.
Kurde, strzela do mnie! Potrzebuję wsparcia, potrzebuję wsparcia! SWAT, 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 cokolwiek!
Ja pier... Czy możecie dać mi spokój?
L S P D, zatrzymaj się!
Astek, przewiózłbyś?
Ała!
O, wsiadaj, nie?
A gdzie mnie zawieziesz? Powiedz mi, gdzie mnie zawieziesz?
No stary, tam gdzie chcesz tak naprawdę, nie?
Tam gdzie chcę? Dobra, wsiadam.
Tak, wsiadaj.
O!
Oj.
Dobra, Astek, wsiadam, wsiadam do ciebie.
Stary, mów do mnie od dzisiaj mistrz kierownicy.
Prowadzimy pościg za fioletowym pojazdem.
Pamiętaj, że musisz po rogu mapy, po rogu mapy, po rogu mapy.
Dobra, stary, na spokojnie.
Podwózka tak zwana jest.
Tak, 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 no.
O, czyli widzę, stary, że próbujesz się odegrać właśnie za te wszystkie niefajne, a niemiłe akcje, co?
Tak, próbuję, stary, teraz wydobyć z siebie to, co najlepsze.
A dlaczego wracamy?
Spokojnie. Trzeba mu jakoś uciec, no co ty robisz?
Aha.
Czytajcie moje G P S.
Czytajcie mój G P S.
Do pięciu minut będziemy zmuszeni tutaj niestety użyć broni palnej.
Broni sralnej, sralnej. Gdzie mam teraz jechać?
Znajdujemy się na siłowni, gym, Venice Beach.
Tutaj, do przodu, do przodu, no. Jedziesz G P S-em czy nie?
Tak, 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 no.
To teraz jedź G P S-em, no.
Cały czas go widzimy, cały czas go widzimy.
Skręcaj!
Stary, spokojnie, spokojnie.
No to... Oho. No to...
O, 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 dobra, dobra, to cii.
Nie.
Wysiadaj z pojazdu, powtarzam, wysiadaj z pojazdu!
Dobra, ja wysiadam.
Prowadzimy teraz pościg pieszy.
Na patykach, na patykach!
Tutaj jego znajomy... A!
<laughs>
Jego znajomy... Dobra, atakowany, jestem atakowany.
Zatrzymaj się! Na patykach, prowadzę pościg na patykach. zero zero do zero dwa, ała! O, kurde, felek, o.
Witam. O! Ej, oni z broni nawalają!
O, o, ała.
Mam zatrzymanego, mam
Czemu ty to?
Dobra.
zatrzymanego.
O, o, nie!
No ile? Mam kierowcę puścić. Ała! Jestem atakowany! Nie żyję!
Dobra, wyjazd! Nie będziesz mi już przeszkadzał, obsrańcu. Masz bana na pięć minut.
Zjedź na pobocze!
No i koniec, nie?
L S P D, jest nas dwudziestu i trzydziestu w kolejce.
Wyjazd, obsrańcu. Pa, co ci robię? I co teraz robisz? Pa, nie przejdziesz przez pasy.
Czemu?
O, no bo to jest łamanie prawa. Złamałeś prawo.
Stary, jestem policjantem na syrenach, jestem uprzywilejowanym radiowozem.
<laughs> Nie mogę wstać!
<laughs>
A, widzowie, muszę się uleczyć. Czy uleczy mnie kanapka? Kanapka mnie uleczyła!
Dobra.
Lecimy! Nie powstrzymasz mnie, obsrańcu, chodź tutaj! Wysiadaj z fury!
Proszę pana, proszę wsiąść do radiowozu.
Dobra, no to wsiadam.
No to jedziemy. Witam serdecznie, numer, mój numer odznaki zero trzy, Max Cooper, jest pan aresztowany z powodu... Dobra, włączymy sobie bomby, jesteśmy w konwoju. Jest pan zatrzymany za piękny uśmiech oraz piękne oczy. Ma pan prawo zachować milczenie, w przeciwnym wypadku wszystko, co pan powie, będzie użyte przeciwko panu w sądzie. Ma pan prawo do adwokata oraz telefonu, jeżeli takowy jest na wyspie. Chodzi mi o adwokata. Czy zrozumiał pan swoje prawa, czy mam powtórzyć?
Jasne, rozumiem. Milczenie oznacza zgodę. Przydzielimy pana do celi z Wielkim Johnem. Jeszcze takie jedno pytanko. Lubi pan pływać?
Nie.
Fantastycznie, nauka pływania to bardzo ważna rzecz w dzisiejszych czasach, także myślę, że przejedziemy się nad morze.
Chyba nie wrzucisz mnie do wody, co?
Chyba to określenie względne. Nie, zapraszam do środka, zapraszam.
Nie, nie. Na pewno?
Zapraszam, śmiało.
No dobrze, dobrze, nie ma problemu.
Ja chcę z panem nie popływać, ale też czynność na P wykonać.
Jaka jest czynność na P inna niż pływanie? Czy z panem popierdolić mogę, nie? Chętnie, ale inne rzeczy nie wchodzą w grę.
Tak, tak, tak. Myślę, że wie pan, pedałowanie te sprawy, jazda na rowerze.
Jednostka helikoptera do jednostki policji, zgłoś się.
Zgłaszam się tutaj radiowóz numer dwadzieścia dziewięć. Lokalizacja to lotnisko. Podejrzany próbuje mnie przekonać i przekupić. Powiedział, że wyr... mi matkę.
<laughs>
Bardzo dobra propozycja, polecam skorzystać.
Wyjeżdżamy z lotniska, kieruję się na komendę Mission Row.
Mission Row, same p... Sami dobrzy policjanci, więc polecam tam jechać.
Rozumiemy. Lecę, lecę na Mission Row.
O kurde.
Zauważyliśmy pojazd, który wyskoczył w kosmos. Czy to wy? Potwierdźcie.
Potwierdzam.
Panie policjancie, czy chciałby pan na przykład kupić ode mnie pistolet?
Tak?
Tutaj proszę bardzo. O, ten. Za pięć dolarów.
Ręczki do, rączki do góry. Zostałem zaatakowany, zostałem zaatakowany.
Atak na funkcjonariusza.
Mamy to.
dziesięć trzynaście!
Au!
Nie, to tak szczerze, Filip, nie? Jedno pytanko. Ty będziesz dalej biegł, czy ci się już nie chce?
Nie no, biegnę dalej.
No to biegnij, stary.
Ale daj mi, daj mi pięć dolarów za to. Dawaj mi pięć dolarów! Co z tobą jest nie tak?
Proszę, dałem ci.
No, dziękuję! Dobra widzowie, odhaczamy kolejne wyzwanie. Zarobiliśmy pięć dolarów w tym momencie.
Jakim cudem niby?
No bo sprzedałem ci broń za piątaka.
Aha, no to spoko.
Zostało mi piętnaście minut. A jestem tutaj. A powinienem być, no tutaj na górze.
Można wykupić lot helikopterem za pięć dolarów.
Za pięć dolarów lot helikopterem? To ja bym poprosił w takim razie.
Dobrze, helikopter wyląduje na Road piętnaście Palmino Freeway. Pozdrawiam serdecznie.
Oho, dobrze, dobrze. W takim razie czekajcie widzowie, która to jest? Okej, czyli tutaj sobie zaznaczymy. Tymczasem widzowie, musimy grzać. Mamy piętnaście minut w tym momencie. czterdzieści pięć minut już za nami. Ej, dobra, ale bądźmy szczerzy, co nie? Trochę się nałaziłem, co nie? Przy, przy tym paleto i tak dalej.
<laughs> Trochę tak, no.
Trochę dużo akurat.
Tak na dobrą sprawę, łaziłem przez dziesięć minut, później też w sumie trochę musiałem łazić. Teraz mi się trochę udało rzeczywiście poprzejeżdżać z wami, ale no kurde... Uff. O, widzę, że ktoś sobie przejechał fajnie obok. Ale powiem wam tak, widzowie, tak teraz totalnie szczerze. Jeśli mielibyśmy przejść całą mapę G T A, byłoby to cholernie ciężkie. To jest prawdopodobnie nie do zrobienia, widzowie, w godzinę. Aczkolwiek, widzowie, dziesięć tysięcy lajków pod tym filmem i robimy sobie takie wyzwanie i rzeczywiście będę szedł tyle, ile rzeczywiście zajmie nam przejście całej mapy G T A pięć, która jest ogromna. Więc to jest w ogóle niesamowite, żeby to, to, to zrobić. dziesięć tysięcy lajków. A jak się wam nie uda dziesięć tysięcy lajków, to będzie to, widzowie, nie wiem, special na czterysta tysięcy widzów. Co ty kontrolujesz, czy się nie zmęczę i nie padnę z siły?
Tak, tak. Jakbyś chciał, stary, wodę jakąś czy coś, to mów, podjadę do sklepu szybko.
Jasne, stary, dzięki bardzo, stary, nie ma problemu, stary, jesteś niesamowity, stary.
Witam, kontrola służbo Celna skarbowa.
Dobra, niech pan spierdala już i da mi iść. Nie wytrzymię zaraz. Dobra, widzowie, przeskakujemy sobie tutaj. Coś nam skraszowało na minutkę serwer. Ale słuchajcie, piękny dzień wstaje. Generalnie jesteśmy na Grove Street, tym fejkowym. Idziemy sobie powolutku, podkręcamy lekutko tempo, widzowie, co by normalnie tutaj, wiecie, przydupić trochę. Jesteśmy coraz bliżej od helikoptera. Wystarczy, że pójdziemy sobie jeszcze tutaj. No aczkolwiek, jeśli chodzi o czas, to mamy dziewięć minut, żeby przejść przez resztę mapy. Więc będę musiał zdać się na mojego pilota, czy mi się uda zrobić, czy nie. Widzisz mnie? Halo! Na drodze, na drodze, na drodze, na drodze! Ała! Szybko! Mam cztery minuty pięćdziesiąt sekund! O, witam panowie! Mam mało czasu, mam mało czasu, szybko!
Wybrać, którym chcesz helikopterem lecieć.
A jaki mam wybór? Jaki mam wybór?
Jeden z helikopterów się rozbije, a drugi doleci na miejsce. Wybór należy do ciebie.
O, co tam się dzieje? To, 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 to.
A to missus Żanetka ogólnie.
Tego nie wybieraj, tego nie wybieraj.
Ten, wybieram ten, wybieram ten, dobra. Ja schodzę w takim razie z tego. Mamy trzy minuty i pół.
O, to miejmy nadzieję, że wyrobimy, jeśli nie, żadna przeszkoda nie stanie nam na drodze.
O!
Na przykład moje doświadczenie bądź niedoświadczenie.
Dobra, gdzie jest drugi helikopter? Dobra, widzę, że jest za nami drugi helikopter. Tylko teraz, który się rozbija, a który jestem dobrym.
O! O kurde! Turbulencje mam!
O, o.
Oho, no to fajnie wsiadłem chyba, co?
Eee.
Ech. Kurde! Ech.
No to koniec, widzowie.
Problem, problem. Nie mogę utrzymać
Aha.
Dobra, robi, robimy, robimy przesiadkę, robimy przesiadkę, robimy przesiadkę.
stabilności, nie mogę utrzymać stabilności.
Żadna przesiadka, żadna przesiadka, leć jak najdalej. Najwyżej będę wyskakiwał. Dobra, widzowie, tyle przed czasem. Jesteśmy mniej więcej tutaj. Ja pierdzielę.
O, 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 o!
Oho, oho. Wy mnie trzymacie w pieprzonej niepewności, wy cały czas tro...
O, no witam, to był tylko trolling, spokojnie, dolecimy bez problemu. Proszę się nie martwić, zapiąć pasy, obserwować piękny teren wokół i delektować się tą piękną podróżą. Pozdrawiam, Barty Airlines.
<laughs>
Party Airlines, no i kozak.
Widzowie, to będzie totalnie na styk, nie? Ej, szczerze, do tego momentu to było najbardziej powalone wyzwanie z G T A, jakie robiliśmy i szczerze, nie widziałem, żeby ktokolwiek w polskim i ogólnie na zagranicznym internecie robił takie rzeczy, jak my dzisiaj zrobiliśmy. Tak totalnie serio.
No, szczerze, to jest jeden według mnie... O, ej, co jest?
Aha. Aha.
Co się stało? Czemu wy nie żyjecie?
Ja pierdolę. Zapieprzamy szybko! Mamy ostatnie dwadzieścia sekund!
Dawaj!
Nie dam rady, nie damy rady!
Patrz, B D S jedzie na motocyklu!
Dobra, stary, szybko! Trzy, dwa, jeden...
Jesteśmy w Paleto Bay!
Stop!
Jesteśmy!
Jest! O. Dobra, zatrzymałem! Subskrybujcie nasze kanały, widzowie, wbijajcie na te filmy. Idę...
Idź spać.
Idę spać, widzowie. Dziękuję za oglądanie. Idę po wodę, bo jest, jest koszmarnie. Dziękuję, widzowie, kocham was. Off.